Szkoła jest przygotowana na przyjęcie pierwszoklasistów, na uczniów sześcioletnich i zarówno siedmioletnich. I to przygotowanie jest pod względem technicznym, infrastruktury, wyposażenia budynku, także dzieci mogą być w naszej szkole bezpieczne. Narobiło się z obniżeniem wieku szkolnego dzieci sześcioletnich dużo takich mitów, że szkoły są nieprzygotowane, na przykład łazienki i tak dalej. Chcę powiedzieć, że to nie ma po prostu racji bytu, to znaczy nie ma miejsca. Szkoły są przygotowane, a przede wszystkim chciałbym również powiedzieć, że dzieci sześcioletnie dzisiaj, a dzieci sześcioletnie 10 lat temu, to też jest duża różnica. Ja tylko powiem na rozwój fizyczny. Proszę zauważyć, jaki był średni wzrost uczniów siedmioletnich przychodzących 10 lat temu do szkoły, a jaki jest obecnie. Mogę powiedzieć jako praktyk, jestem dyrektorem od 10 lat w tej szkole, że my ławki zamawialiśmy kiedyś do klas 1-3, tak zwane 4 i 5, teraz zamawiamy 5 i 6. Proszę Państwa, możecie czuć się pewni, że Wasze dzieci w szkole będą bezpiecznie przyjęte i będą bezpiecznie, w bezpiecznych warunkach mogły rozpoczynać naukę i edukację.